Impreza Disney Expo trwa w najlepsze i już dostaliśmy kilka bardzo ciekawych rzeczy związanych nie tylko ze światem MCU, ale także na przykład ze Star Wars. Jednak dziś przyjrzymy się temu, co zostało dokładnie zapowiedziane przez Marvel, a tego jest trochę i są to całkiem pikantne rzeczy. Pomimo tego, że nie dostaliśmy nic związanego z oficjalną czwartą MCU, co wielu zawiodło, dostaliśmy kilka rzeczy, które będą wypełniać pewne wątki, które oficjalne w wielkich produkcjach MCU nie zostaną poruszone. Mowa tutaj oczywiście o serialach, które będą transmitowane na platformie Disney Plus i są nimi m.in. takie jak Loki, Falcon i Winter Soldier czy WandaVision. Są one bezpośrednio powiązane z wielkimi produkcjami MCU i dobrym przykładem jest wielka rola Scarlet Witch w filmie Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Jednak jak się okazuje, zapowiedziane seriale podczas San Diego Comic Conu to nie wszystko i podczas właśnie Disney 23 dostaliśmy trzy nowe tytuły, które zagoszczą na platformie Disney Plus. Podczas pokazu Marvela na Disney Expo dostaliśmy zapowiedź nowych seriali, które będą wypełnieniem tego, co będzie się działo w głównym wątku MCU. Kilka dni temu zrobiliśmy film, w którym poruszyliśmy 6 tytułów, które Marvel zarezerwował sobie i był tam m.in. taki tytuł jak Moon Knight. Okazuje się, że to nie będzie jeden wielki film, tylko show właśnie na platformie Disney Plus. Drugim tytułem jest Mrs. Marvel, czyli opowieść o dziewczynce, która stała się nadczłowiekiem i zdobyła gigantyczne moce. O tych dwóch serialach zrobimy oddzielne filmy, ponieważ dziś przyjrzymy się trzeciemu show, które nazywa się She-Hulk. I nie trzeba zbyt wiele mówić, aby zrozumieć, o kogo chodzi. She-Hulk jednym słowem to kobieta Hulk. Według kanonu Marvela nazywa się ona Jennifer Walters i jest bezpośrednio powiązana z Bruce'em Bannerem, czyli podstawowym Hulkiem, który jest jej kuzynem. Trzeba przyznać, że jak się przyjrzymy jej postaci, to dostrzeżemy wiele powiązań z obecnym światem MCU. Pod koniec Spider-Man Far From Home dowiedzieliśmy się, że postać J.J. Jamesona powraca i będzie znowu gnębiła Spidermana. Jego syn John Jameson, znany astronauta, którego widzieliśmy podczas pierwszej trylogii Spidermana, jest byłym mężem She-Hulk. Ten świat jest rzeczywiście niewiarygodnie mały. Jednak wróćmy do samej postaci She-Hulk, która wbrew pozorom jest niezwykle ciekawa i może wiele wnieść w świat MCU. Jako Jennifer Walters jest zwykłym adwokatem, jednak jako She-Hulk jest łowczynią nagród, superbohaterką i agentką The Shield. Swojego czasu współpracowała z Avengersami, jednak gdy odkryło, jak wielką moc posiada, postanowiło się od nich oddzielić, aby przypadkiem ich nie skrzywdzić. W odróżnieniu od prawdziwego Hulka nie była ona efektem jakiegoś nieudanego eksperymentu. Podczas ucieczki przed Doombotami Bruce schował się w domu Jennifer, jednak podczas nocy dom został rozstrzelany i kompletnie zniszczony. W czasie ataku mocno ranna została właśnie Jennifer, która była na skraju śmierci. Bruce, aby ją ratować, wstrzyknął jej swoje DNA, co spowodowało mutację i stworzenie kolejnego Hulka, w tym przypadku kobiecej wersji. She-Hulk jednak różni się mocno od znanego dobrze nam Hulka. Po pierwsze, nie jest ona aż tak silna jak on.
Podczas szału mogła mu dorównać siłą, jednak wpadała ona w niego bardzo, bardzo rzadko. Plus, gdyby to Hulk wpadł w szał, to She-Hulk nie miałaby kompletnie żadnych szans. Jeśli nie wiecie, czym jest szał Hulka, to polecamy scenę z Avengers Age of Ultron, gdzie byliśmy świadkami walki pomiędzy Hulkiem i Iron Manem w zbroi Hulkbustera. Dodatkowo Jennifer nie zmienia się aż tak bardzo podczas przejścia w postać Hulka. Bruce zwiększał się kilkukrotnie i ważył o wiele, o wiele więcej. Jednak She-Hulk ważyła tylko 4 razy więcej od jej ludzkiej postaci, a co do wyglądu, to praktycznie nie było żadnych większych zmian. Oczywiście stawała się ona zielona i miała większe mięśnie, ale to w tym przypadku wszystko. Posiada ona jedną zdolność, której nie posiada Hulk, czyli samoleczenie. Choć nie widzieliśmy w filmach, aby Hulk otrzymywał jakieś większe obrażenia prócz tych z Avengers Endgame, a nawet i te nie ukazywały zdolności samoleczenia. She-Hulk może bardzo szybko wyleczyć własne rany, co często było porównywane do mocy Wolverina. Jednak nadal kobieta Hulk potrzebuje o wiele więcej czasu niż on. Trzeba przyznać, że jako kobieta jest niezwykle ciekawą postacią, a jako She-Hulk jest jednym z najsilniejszych Avengersów, których obecnie znamy i które nam pozostały. A wiecie, co jest niezwykle ciekawe? Na przykład ta koszulka, czy ta bluza. O, ta jest całkiem niezła. Zapraszamy do sklepu naszego sponsora, gdzie znajdziecie ponad 10 tysięcy ubrań wzorowanych na bohaterach Marvela. Przejdźcie do opisu, gdzie znajdziecie link do samego sklepu, jak i kody promocyjne na wasze zakupy. A wy cieszycie się, że Marvel wprowadził kobietę Hulk do MCU, czy może robi się tych bohaterów troszeczkę za dużo? Jesteśmy zawsze ciekawi waszych opinii, więc dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.